Siema, tutaj znowu beznazwy Hero Zero, właśnie sobie dzisiaj przypominam, jak no nie subskrybujecie, no i nie lajkujecie, no i nie dawajecie nam łapek w górę, to bardzo was zachęcam, bo będzie więcej takich odcinków, no i może jeszcze no nagram na kompie z kolegami jakieś inne gry, to w komentarzach mi napiszecie, w jakie. No, na razie sobie zaczynamy od Hero Zero. No i na razie zaczynamy w Hero Zero. Ale no i bardzo was zachęcam wbić do naszej drużynki, w której się właśnie pomyliłem, bo powiedziałem no nazwę drużyny dwa razy. No i dzisiaj się postaram tak nie mówić. Się nie pomylać. No ale no na razie to nagrywamy w taki sposób, ale potem no możemy w inny. Kiedyś to wszystko zrobi. Teraz to mogę was no uczyć w tą grę grać, tylko napiszcie w komentarzach. No. A jak no nie chcecie, to napiszcie, że nie. Bo niektórzy wiedzą, no bo dużo osób wie, jak się w tą grę gra, ale no jak nie wiecie, to piszcie. To piszcie. No na początku to sobie zaczynamy no od właśnie takiej stronki Mobizen, takiej aplikacji w sklepie Play, co sobie można no nagrywać na YouTubie. No i na razie właśnie od niej zaczynam, ale potem to sobie będę nagrywać na komputerze. To jest taki początek, no ale potem to może być lepiej. Tylko musicie subskrybować, lajkować, no i dawać łapki w górę. Nie? No na razie to musimy sobie naradzić tak. No to taki krótki no odcinek, ale potem będą dłuższe. No jutro lub jeszcze dzisiaj sobie zrobię no odcinek, ale wątpię, że dzisiaj, bo jeszcze może jutro, no jutro lub dzisiaj sobie jeszcze kupię no oponki. Więc siema.